W tym rozdziale zagłębimy się w temat związany z podglądem materiału w panelu Kompozycja. Dotychczas korzystaliśmy ze spacji, jeśli chcieliśmy odtworzyć materiał w panelu. Mogliśmy również zaobserwować, iż wraz z postępującym wskaźnikiem czasu podąża za nim zielona linia. Symbolizuje ona zawartość, która jest umieszczana przez After Effectsa w pamięci RAM. Tak więc możemy powiedzieć, iż przykładowo ramki pomiędzy ósmą i dwunastą sekundą są w tej chwili umieszczone w pamięci RAM, co gwarantuje nam płynne odtwarzanie, czyli odtwarzanie w czas, czyli odtwarzanie w czasie rzeczywistym. Tak więc w zależności od skomplikowania naszej kompozycji, które to skomplikowanie może być przykładowo uzależnione od ilości efektów, które użyliśmy w kompozycji, After Effects będzie odtwarzał płynniej bądź mniej płynniej naszą kompozycję. Oczywiście jest to również związane z ilością ramu, którą dysponujemy w naszym komputerze oraz chociażby takim czynnikiem jak wymiarami naszego projektu. Aczkolwiek zawsze możemy być pewni, iż tam, gdzie znajduje się zielona linia, After Effects na tym odcinku będzie odtwarzał materiał w czasie rzeczywistym. My jednak korzystamy ze spacji, czyli w pewnym sensie z podglądu na gorąco. Są jednak inne sposoby wykonywania podglądu naszej kompozycji. Zanim się jednak z nimi zapoznamy, proponuję zamknąć panel Project i w moim przypadku Effect Controls oraz włączyć panel Time Controls z rozwijanego menu Window oraz Audio. Na samym początku zajmijmy się zawartością panelu Time Controls. Znajdziemy tutaj możliwość odtwarzania materiału w taki sposób, w jaki robimy to za pomocą spacji. Do tego celu służą przyciski kontrolne, które znajdują się po lewej stronie. Tak więc dysponujemy przyciskiem Play Pause, który, którego działanie jest takie same jak wykorzystanie klawisza spacji. Możemy również skorzystać z pozostałych przycisków. Przykładowo przechodzić do następnej ramki lub do poprzedniej oraz przechodzić na, po na początek naszej kompozycji lub na koniec. Bezpośrednio po prawej stronie znajdziemy przycisk, który umożliwia nam wyłączenie dźwięku podczas odtwarzania materiału, korzystając z tak zwanego Ram Preview. Aczkolwiek o Ram Preview będziemy rozmawiać za chwilę. Następny przycisk pozwala nam określić sposób odtwarzania. Tak więc przykładowo zawężę obszar roboczy do około dwóch sekund i skorzystam ze spacji.
Dobrze, w tej sytuacji zauważycie, iż After Effects odtwarza materiał na okrągło. Związane jest to właśnie z użytym sposobem odtwarzania, czyli zapętlanie. Symbolizuje to ta specyficzna strzałka. Mamy również możliwość odtwarzania do przodu i do tyłu oraz odtwarzanie do przodu i zatrzymanie. Na samym końcu po prawej stronie znajdziemy przycisk, który umożliwia nam wykonanie tak zwanego RAM Preview, czyli podglądu do pamięci RAM. Polega to na tym, iż After Effects najpierw umieszcza materiał w pamięci RAM. Oczywiście ten proces również jest uzależniony od ilości pamięci, którą dysponujemy, a dopiero potem umożliwia nam odtworzenie tego materiału wraz z dźwiękiem. Przykładowo zawężę obszar roboczy do szesnastej, to znaczy od szesnastej do dwudziestej sekundy i kliknę na ikonie RAM Preview. Tak więc widzimy, iż After Effects konsekwentnie zapełnia pamięć wybranym obszarem i rozpoczął odtwarzanie wraz z odtwarzaniem dźwięku. Jeśli jednak skorzystamy ze standardowego odtwarzania, zauważymy, iż After Effects nie odtwarza ścieżki audio. Tak więc w tym celu musimy skorzystać właśnie z RAM Preview. Oczywiście, oczywiście istnieją inne sposoby odtwarzania dźwięku, ale o tym będziemy rozmawiać jeszcze za chwilę. After Effects umożliwia nam wykonanie dwóch podglądów RAM. Każdy z nich może charakteryzować się konkretnym zestawem opcji. Aby dostać się do konkretnego podglądu RAM, musimy rozwinąć menu, które znajduje się poniżej przycisków. Widzimy tutaj dwie pozycje: RAM Preview Options i Shift RAM Preview Options. Tak więc korzystając z pozycji RAM Preview Options, korzystamy również z opcji, które widnieją poniżej. Jeśli przykładowo przełączymy się na Shift RAM Preview Options, zauważymy pewną zmianę w opcjach, mianowicie w pozycji Skip. Tak więc konkretne opcje możemy przypisywać do konkretnego podglądu typu RAM. Standardowy podgląd RAM w tej konkretnej sytuacji cechuje się następującymi opcjami. Prędkość odtwarzania ramek na sekundę to dwadzieścia trzy przecinek dziewięćdziesiąt siedem. Możemy zmienić tą wartość lub skorzystać z opcji Auto, tak jak w tej sytuacji, co spowoduje, iż After Effects będzie synchronizował wartość w okienku Framerate z rzeczywistymi parametrami naszego projektu, czy też materiału wideo. Tak więc w tej sytuacji rzeczywiście dysponujemy materiałem, który jest odtwarzany z prędkością dwadzieścia trzy przecinek dziewięćdziesiąt siedem.
Następna pozycja to pomiń, czyli skip. Możemy w tym miejscu określić wartość, która będzie odpowiadała wartości pomijanych ramek. Czyli przykładowo chcemy, aby After Effects podczas podglądu pomijał co drugą ramkę. Następnie mamy pozycję rozdzielczość. Tak więc tymi opcjami już się zapoznaliśmy oraz możemy zaznaczyć opcję odtwarzaj od konkretnego czasu. Związana jest ona z pozycją wskaźnika czasu. Tak więc jeśli zaznaczymy tą opcję, After Effects będzie wykonywał podgląd RAM od miejsca, w którym znajduje się wskaźnik czasu. I ostatnia opcja to Full Screen, która umożliwia After Effectsowi odtworzenie materiału w pełnym ekranie. Tak więc w zależności od potrzeb możemy zmodyfikować te ustawienia. Przykładowo dysponujemy projektem o wysokiej rozdzielczości i odtwarzanie tego projektu nie wychodzi, czy też nie jest najmocniejszą stroną naszego komputera. Dlatego możemy przykładowo zmniejszyć prędkość odtwarzania, odtwarzanych ramek, bądź pominąć co drugą ramkę lub zmniejszyć rozdzielczość. W moim przypadku lubię korzystać z podglądu Shift RAM i zaznaczyć opcję From Current Time i Full Screen. Tak więc nie muszę modyfikować tych opcji podczas standardowego podglądu RAM, ale pamiętam, iż mogę wykonać Shift RAM, co umożliwi mi skorzystanie właśnie z tych opcji. Tak więc w zależności od potrzeb możemy modyfikować te opcje w odniesieniu do konkretnego podglądu RAM. Żeby wykonać podgląd Shift RAM, musimy po prostu przytrzymać klawisz Shift i kliknąć na ikonie RAM Preview. Tak więc w tym momencie wykonałem podgląd RAM z użyciem opcji, które są charakterystyczne dla podglądu Shift RAM. Możemy także skorzystać ze skrótów klawiaturowych w celu wykonania podglądu RAM. Tak więc, aby wykonać standardowy podgląd RAM, korzystamy z klawisza zero, który to klawisz znajduje się na klawiaturze numerycznej. A jeśli chcemy skorzystać z podglądu Shift RAM, musimy do tego klawisza zero dołączyć również klawisz Shift, czyli Shift i klawisz zero na klawiaturze numerycznej. Jedną z korzyści posługiwania się podglądem typu RAM jest możliwość zapisania na dysku twardym materiału, który został umieszczony w pamięci RAM. Tak więc w tym przypadku będzie to odcinek, który zawarty jest w obszarze roboczym. Aby wykonać taką czynność, korzystamy z menu Composition, następnie wybieramy komendę Save RAM Preview. Pamiętajmy jednak, iż Nie możemy zapisać materiału, który został umieszczony w pamięci RAM, jeśli przykładowo wybierzemy inny typ kamery. Tak więc musimy być upewnieni, to znaczy musimy być pewni, że kamera w naszej kompozycji to Active Camera. Wybieramy Save RAM Preview, a następnie możemy zapisać materiał, który został wyrenderowany do pamięci RAM. Dobrze, to tyle jeśli chodzi o podgląd wideo. Bezpośrednio u góry widzimy panel, który umożliwia nam obserwację natężenia ścieżki audio. Możemy wykonywać podgląd, chociaż nie jest to fortunne słowo, samej ścieżki audio. W tym celu musimy przechodzić do, musimy przejść do menu Composition, a następnie skorzystać z Preview i wybrać jedną z opcji Audio Preview Here Forward, czyli wykonaj podgląd audio od miejsca, w którym znajduje się wskaźnik czasu, albo wykonaj podgląd audio całego obszaru roboczego. Jeśli chodzi o zawartość panelu audio, znajdziemy tutaj po lewej stronie wizualną reprezentację natężenia dźwięku wraz z jednostkami, które są wyrażone w decybelach. Po prawej stronie też znajdziemy jednostki, które są wyrażone w decybelach, ale związane są one z suwakami, które znajdują się po środku. Za pomocą tych suwaków możemy zmieniać natężenie dźwięku. Tak więc środkowy suwak kontroluje suwak po lewej i po prawej stronie. Tak więc umożliwia nam on zmianę natężenia kanału lewego i prawego. Możemy również manipulować natężeniem dźwięku, korzystając z poszczególnych kanałów, czyli z lewego i z prawego. Zajrzyjmy jeszcze do opcji. Tutaj możemy zmienić jednostki, czyli decybele lub procenty, oraz określić dolną granicę decybeli. Możemy również klikać i wprowadzać wartości ręcznie, bądź kliknąć, przytrzymać lewy przycisk myszy i przesuwać. Jeśli chcemy cofnąć operację, korzystamy oczywiście z kontrol Z. Jeśli chodzi o komendy związane z tworzeniem podglądu audio, możemy również skorzystać ze skrótów klawiaturowych. Tak więc w przypadku Audio Preview Here Forward korzystamy z klawisza kropka na klawiaturze numerycznej, zaś w przypadku Audio Preview Work Area korzystamy z kombinacji Alt i kropka na klawiaturze numerycznej. Tak więc wykorzystajmy wpierw pierwszy skrót, czyli kropka, oraz następny, czyli Alt i kropka. Możemy także wykorzystać skrót Ctrl i kliknąć na wskaźniku czasu oraz przesunąć. Dzięki temu możemy odtwarzać dźwięk oraz obraz.
Możemy również skorzystać z kombinacji kontrol Alt, kliknąć na wskaźniki, na wskaźniku czasu i odtwarzać tylko dźwięk. Warto również zapamiętać, iż podczas wykonywania podglądu ram możemy korzystać ze skrótu gwiazdka, który znajduje się na klawiaturze numerycznej i nakładać markery warstwy. Jest to szczególnie pomocne, jeśli przykładowo odtwarzamy ścieżkę dźwiękową i chcemy oznaczyć punkty zwrotne na ścieżce dźwiękowej. Tak więc w moim przypadku skorzystam z klawisza kropka, a następnie z klawisza gwiazdka, co spowoduje utworzenie markeru, markera warstwy. Tak więc jeśli chodzi o wykonywanie podglądu, dysponujemy dużą dozą elastyczności, z której starajmy się korzystać jak najczęściej.